Witajcie w powtórce na obiekcie 279 Early w losowaniu z dziewiątkami na El Hallufie. Tutaj mamy bohatera w Plutonie z trójką i Lewandowskim, czyli no w pojazdach, które bardzo często gnębią właśnie takie ebole kicia. Ani się waż drapać mikrofonu. No i co? Trzeba liczyć na spotkanie Isa 7, który prawdopodobnie będzie szybciej na pozycji niż my, Krana grającego na wieżę, który może nam sprawić bardzo dużo problemów, ale przede wszystkim zastanawiam się, dlaczego przeciwnik ma Magica na dyszce. Inaczej, my mamy, a przeciwnik nie. To jest moim zdaniem trochę powalone i to, jak są zbudowane te matchmakingi, to jest, no, bądźmy szczerzy, trochę powalone, że na przykład, no, jeszcze jakiś czas temu Ebola była przepotężna, no nie, ale teraz po tych ostatnich nerfach już taka potężna nie jest, właściwie jednym nerfie. Tam przede wszystkim odebrali mu dość sporo penetracji na złocie i to myślę, że mogło być jedną z przyczyn, które ubiły taką Ebolę przede wszystkim, no ale zachowała to, co ma, że tak powiem, najlepsze, czyli no bardzo ciężki do przebicia pancerz. I siódmy pojechał na taką pozycję, żeby mógł... Kocie, jeszcze raz mnie ugryziesz, a nauczę cię latać. Żeby mógł mieć naszych tak jakby... O Jezu, ale mnie ten kot rozprasza. Tak, żeby nasi nie mogli bezkarnie wychylać w tamtej pozycji, grając na wieżę, także no musi się teraz chłop skupić. A to, co my tutaj mamy, no to Kranika grającego na wieżę, ale tak też, wiecie co, trochę upośledzonego, bo pokazuje delikatnie swoje boczki. Tam też jest E50, poza tym IS-7 się przestawił, zrobił coś, co było w sumie nie takim złym pomysłem, pod warunkiem, żeby się wychylił, strzelił, spierdzielił. A on został tam zbyt długo, więc nie dość, że zebrał od nas pestkę, to... <laughs> Ale go tutaj Arta złapała na tym dopalaczu. To nie dość, że zebrał od nas pestkę, to jeszcze chyba albo od Lewandowskiego, albo od E3 i chłop stracił połowę HP. W bardzo głupi sposób, dlatego jeśli już kogoś chcecie zaskoczyć w takiej sytuacji, to <laughs> zróbcie to szybko i nie stójcie tam zbyt długo, bo może wam się nieźle oberwać. Swoją drogą fajnie jest widzieć calutki plutonik w jednym miejscu, bo z reguły to wygląda zupełnie inaczej. Lewandowski pięknym strzałem kończy E50, tylko że teraz u nas zaczynają się, obawiam, w pewnym stopniu problemy, bo no właśnie, po pierwsze jesteśmy odsłonięci w tym miejscu na Artę, Po drugie, za bardzo nie możemy zaatakować przeciwnika, bo stąd tu może być grill, tu może być lodówka. Poza tym ewentualnie jakiś Magic mógł się cofnąć, bo szczerze jeszcze 114 SP2, on jak przywali, to też zaboli, a takimi pojazdami grają raczej osoby doświadczone, więc trzeba mieć w głowie to, że zaraz możemy, no nie daj Boże, wybuchnąć. Poza tym, jeśli Ebola jest nad nami, to ma dość sporą przewagę, bo no tak trochę trudniej będzie ją przebić. Dolnej płyty w zasadzie nie ma, więc jak tu pokarać takiego gościa? No na razie póki co to tylko arciarz <laughs> znalazł jakiś sposób, no ale arty od tego są, żeby gnębić tak dobrze ustawione czołgi jak nasz. Szkoda tylko, że Plutonowy we trójce troszkę się ulewa i z siódmy jakoś tam walczymy. Wycofujemy się, oddajemy tą pozycję do krana i teraz jest bardzo groźna sytuacja, kiedy przeciwnik jest mniej więcej na tej samej wysokości co my, a my kadłub mamy skierowany w dół. Wtedy ebolę można bardzo łatwo przebijać. Mało tego, ebolę łatwo można przebijać też w sklejce, kiedy jesteśmy wyższym pojazdem, na przykład Super Conquerorem, ładujecie golda, oj, pechowy strzał, ładujecie golda i taka ebola ma bardzo duży problem. No i tak jak zaatakowaliśmy chwilę temu, nasza drużyna ulała się, lekko mówiąc. No i teraz pojawia się problem. Nie ma z nami Lewandowskiego, nie ma z nami E3. Jesteśmy tutaj z Mosienem, co w sumie za bardzo nie powinno nas cieszyć. Obiektem 257 i tym 10. tierem Magiciem T62A, ale czy nam to coś da? Ciężko powiedzieć. Poza tym, jakby tego było mało, <laughs> to nie mamy też lighta, a przeciwnik może wykorzystać po prostu go na swoją <coughs> korzyść. Jezu, kaszel mnie łapie, non stop masakra. No i na przykład wykryć takiego STRV-a, tam może 114, może lodówka, może grill, za kilkę go przywitają swoimi pesteczkami. A nas za moment może przywitać Arta, bo jesteśmy w tym miejscu bardzo odsłonięci na jej peski. No chyba że się jakoś przestawia. Krana w takiej pozycji będzie bardzo ciężko przebić. On te garnuszki ma malutkie i prędzej on nas po garnkach będzie przybijał niż my jego, więc nie wiem, czy ta miejscówka jest taka dobra, aczkolwiek tym kranikiem na pewno w momencie, kiedy wiedział, że sam raczej nie podoła, wycofał się. Tam miał wsparcie i od 50 TP, i prawdopodobnie od TD-ków. No teraz lodówka się <laughs> pojawiła w trochę takim przypłowym miejscu, czego bym nie polecał raczej lodówką robić. No ale czy jej wyjdzie to na plus? Za momencik się okaże. On na tych swoich 310 milimetrach przebicia na APK-u może coś tutaj działać i nie daj Boże, Żeby chłop tą lodówką złapał nas bokiem, bo wtedy no może być naprawdę ciężko, też w zależności gdzie jej poleci i jak polosuje, ale no z tych naszych HP może wyporować całkiem pokaźna suma. No i to, co teraz robi bohater, nie wychyla pod te deki, oddaje dość ważną pozycję, ale skupił się na dobiciu lodówki. Ona z przeciwpancernego, no jakby to powiedzieć, no nie wchodzi jej za bardzo, ale to, co zrobiliśmy, to oddaliśmy pozycję kranikowi, który może ją wykorzystać, na przykład takiego Mausiena, tak jak sami przed chwilą widzieliście, wydoić. Pojawia się grill, który jest przed nami i nie powinien nas raczej przebić, chociaż wiele tutaj zależy od farta, sami widzieliście, wybrał takiego obiekta 257, który był dla niego dużo łatwiejszym celem i teraz to, co nas powinno martwić, to Kranvagn na plecach, ale jeszcze bardziej martwi mnie to, że bohater tej arcie to na pewno się udało. 114 się przestawiła, walnęła nas po zbiornika, teraz Kranvagn ma nad nami lekką przewagę, a my możemy być delikatnie bokiem do grilla. A jesteśmy sami w tej pozycji. Arta jedzie nam na wsparcie, ale czy ona da nam, jakoś nam pomoże? Ciężko powiedzieć. Co prawda to 114 SP2 może pokarać, ale za momencik to on może nas bardziej tutaj pokarać. Korzystamy z przeszkód terenowych tak, żeby grill nas nie mógł strzelić i powoli będziemy punktować naszych rywali. Jednak tutaj Kranvagn przeładował. Ma jeszcze jedną peskę albo będzie ładował i to da nam możliwość skończenia, raczej ładuje, ale pod wrakiem damy radę go przestrzelić i 114 SP2 ma w tym momencie bardzo duży problem. On przeładuje, ale wydaje mi się, że jeśli będziemy do niego frontem, nie powinien nas przebić, byle nie widział naszych policzków, bo wtedy, oj, od tego kalibru, co on tam może mieć, to wybuchy są jak najbardziej prawdopodobne. I to był bardzo, bardzo pechowy wyjazd, bo nie dość, że Arta nam je walnęła za 300, to on jeszcze za 669 i tym sposobem straciliśmy praktycznie 1000 HP. Także no słabiutko, bardzo słabo, ale został się grill, został się kołowiec i Arta. Z nimi sobie jako tako możemy poradzić nawet w pojedynkę, pod warunkiem, że to będzie 1 na 1. Go w sumie Arta najgroźniejsza, kołowiec jak nas objedzie też. Grill w tym wypadku wydaje mi się być najmniej problematyczny, ale On ma nas na strzała, reszta pojazdów nie. Chyba że arta jakimś cudem nas w tył przebije, ale takim grillkiem może nam zrobić naprawdę sporą krzywdę. Nie mamy haeków, ale za to bohater nie pierdzieli się w tańcu, ładuje APK, dobrze, że nie golda, no i będzie go doił po prostu. Jeszcze raz, być może grillowi uda się strzelić, ale on nie ma w pełni obrotowej wieży i to sprawia, że ma po prostu duży problem. Swoją drogą ten styl do grilla jest dosyć paskudny. Pojawia się kołowiec spóźniony, no ale jednak jest i już zbiera pierwsze bęcki, prawdopodobnie od T-62, który go tam przestrzelił Arta. Zobaczcie, gdzie podjechała, swoją drogą spudłowała. Pytanie tylko, czy tym kółkowcem nie skusi się po łatwego fraga, a z kolei druga Arta nas cały czas punktuje. Wzięła sobie za punkt honoru zniszczyć taką ebolę, bo w sumie to jest marzenie każdego arciarza. Tyrać gościa w eboli. No a póki co ma na to możliwość i to po prostu robi. Zresztą nie ma co się do niego czepiać, to jest jego robota, a że w sumie pojazd ma niezwykle twardy pancerz, no to trzeba się jakoś z nim rozprawić i w tym wypadku to pociski odłamkowo-burzące są jak najbardziej na plus, tylko że jeszcze parę ładnych lat temu, nie wiem czy parę ładnych, 2, 3, 4 lata temu, no powiedzmy taki Lewandowski na odłamkowo burzących był w stanie spokojnie wydoić ebolę do zera. Dziś to byłyby strzały po 100, może jakby lepiej poleciało po 200 i nic więcej. No pancerza to ten pojazd ma naprawdę od groma i to, co my teraz chcemy zrobić, to przede wszystkim powstrzymać grilla od zarąbania nam tej arty i przede wszystkim od zarąbania nam 10 tysięcy uszkodzeń. Arciarz jest, nasza arta go nie dosięgnie, no i prawdopodobnie też żaden inny nasz sojusznik tego nie zrobi, zatem arciarz ubił się sam. Okej. Da się? Da się. No dobrze, że większość o tym nie wie albo z tego nie korzysta, bo byłoby po prostu bardzo, bardzo słabo. Zresztą chyba nie miał gdzie tu się przykleić do której skałki, żeby strzelać. No ale mniejsza z tym, bitewka wygrana, Ebola dalej mocna, dużo rzadziej widywana na szczęście w randomkach, ale i tak sprawia ogromne problemy. Mam nadzieję, że ta powtórka Wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Na razie. Cześć i czołem.